Cześć, z tej strony Pan Nacocito. Tysiak, tysiąc, kafel, patyk, koło, thousand, patol, tyś. Jak zwał, tak zwał. Kochani, mamy pierwszy 1000 subów na kanale. Pierwszy, najtrudniejszy 1000 za nami. Dodatkowo chciałem podziękować za wsparcie za pośrednictwem Brave. Otrzymałem pierwsze baty z tej przeglądarki, także bardzo, bardzo dziękuję. Osoby, które nie znają jeszcze przeglądarki Brave, myślę, że warto się z nią zapoznać. Można otrzymywać wynagrodzenie za oglądanie chociażby reklam w internecie. Link do pobrania, link afiliacyjny, za który ja również otrzymam jakieś drobne wynagrodzenie, jest poniżej w opisie. Ze swojej strony serdecznie polecam. Was to nic nie kosztuje, a możecie wspierać ten kanał. Z okazji przekroczenia 1000 subskrypcji chciałoby się przekazać kolejną uncję w ramach rozdania srebra. Natomiast przypuszczam, że pani Nacocito chyba by mnie zostawiła i odeszła ze swoją połową stosu, więc byłem zmuszony poszukać kogoś, kto mógłby zasponsorować nam jakieś srebro do rozdania dla widzów. I wiecie co? Udało się. Paczka od kogoś, kto chciałby wesprzeć społeczność kolekcjonerów, zbieraczy, miłośników metali szlachetnych. Kogoś, kto chciałby, aby 4 osoby oraz ja jako prowadzący kanał miały nieco szerszy uśmiech podczas tegorocznych świąt lub też w nowym roku. Dokładnie nie wiem jeszcze, kiedy będzie okazja zrobienia losowania. Ten ktoś, sponsor, przekazał tutaj 5 uncji srebra, nie byle jakich uncji srebra, z czego aż 4 uncje trafią właśnie do Waszych rąk. O tym zaraz sobie bliżej opowiemy. Przedstawię jakiś krótki regulamin, żebyście wiedzieli, jak to powinno wyglądać. Kochani, stało się. Mamy pierwszy sponsorowany odcinek na tym kanale. Sponsorem pierwszego takiego odcinka w historii kanału Pan Nacocito jest Metal Market Europe. Metal Market Europe, właściciel takich marek jak metalelokacyjne.pl, wyrobymennicze.pl, które znacie z moich rozpakowanek, ponieważ ja również tam kupuję srebro, australianemu.com czy skupzlota365.pl. Na tej stronie możecie sprzedać srebro, złoto, nie tylko złoto, ale srebro, palad, platynę. Także gorąco polecam. Jeżeli chodzi o sponsora, to ja ze swojej strony muszę przyznać, że pierwsze zakupy wtedy kierowałem się ceną. Jest to chyba najtańszy, na pewno jeden z najtańszych, być może nawet najtańszy dealer metali szlachetnych w kraju. Natomiast to, co muszę powiedzieć, to to, że rzadko zdarza się, żeby obok niskiej ceny szła wysoka jakość przesłanych przedmiotów, czy to zapakowania, czy to czasu dostawy. Ten czas dostawy zawsze był krótszy niż maksymalny, jaki był w ofercie przedstawiony. Generalnie nie miałem jeszcze sytuacji, w której byłbym niezadowolony z paczki z wyrobów menniczych, także myślę, że Metal Market Europe jest godny polecenia dla każdego z Was, co też robię, dziękując za zasponsorowanie tego odcinka. Biorę się za paczkę. Tak wygląda logo naszego sponsora oraz jego marki. Oto chwila prawdy. Długopisy. Australian Emu 2018. Wersja Proof. Lustrzanka. No proszę. I są też płyty Chopina. Kojarzycie już chyba płyty Chopina z któregoś z moich rozpakowanek. Nadal słucham w aucie. W międzyczasie wyszukałem też tutaj wersje bulionowe emu. Właściwie to chyba w tej kolejności. Możecie kojarzyć je z rozpakowanka. Są to bardzo, bardzo ładne wersje bulionowe. A dziś mamy okazję zrobić rozpakowanko w wersji Proof pierwszej z serii monety Australian Emu. Nie zwlekajmy więc. Przepraszam, że w rękawiczkach.
Ale moje ręce są w słabym stanie. Bardzo ładne opakowanie. Certyfikat autentyczności. Spójrzcie na nakład. 3000 sztuk na cały świat. Oczywiście waga jednej uncji. Także wydaje mi się, że naprawdę bardzo fajny prezent, jeżeli chodzi o sponsora. Jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję. Samo opakowanie też jest bardzo, bardzo ładne. Przyjazne w dotyku. Nawet przez rękawiczki czuję tą strukturę. Zajrzyjmy do środka. Perth Mint, Australia. Najstarsza australijska mennica. No i mamy to lustro. Proszę bardzo. Chodź do nas. Naprawdę szkoda, że jestem w rękawiczkach. Zaraz coś z tym zrobimy. Kochani, Emu wersja proof lustrzana. Piękne lustro. Momentami widać, że się nie uczesałem do odcinka. Za co przepraszam. 3000 egzemplarzy na cały świat. 4 egzemplarze trafią do widzów tego kanału. Zanim sobie porównamy wersję proof i bulionową, opowiem może o zasadach, o regulaminie rozdania srebra, żebyście wiedzieli, w jaki sposób możecie wejść w posiadanie tego oto Australian Emu. Myślę, że warto. Kochani, jako że jesteśmy świeżo po przebiciu 1000 subskrypcji, krótko opowiem w trzech punktach o regulaminie rozdania srebra. Po pierwsze, w losowaniu nieotwartych w tej formie czekających na właściciela Australian Emu. Oczywiście długopis od sponsora i płytę Chopina jak najbardziej również. Prześlemy do osób, które albo są subskrybentami, albo nie są subskrybentami. Nie musicie być subskrybentami. Czas to wasze najważniejsze aktywo. Jeżeli uważacie, że ten kanał jest ok do obejrzenia raz kiedyś i nie chcecie mieć powiadomienia o subskrypcjach, nie musicie tego robić. Jako ciekawostkę powiem, że do tej pory na kanale poprosiłem o subskrypcję 0 razy. Ani razu. Tym bardziej jest mi miło, że jest już tych subskrypcji 1000. To niesamowite. Zastanawiam się, co by było, gdybym na każdym odcinku na początku i na końcu mówił, że proszę zasubskrybować. Niemniej jednak nie musicie subskrybować kanału. Wystarczy, że zostawicie komentarz. W komentarzu będę wybierał tylko i wyłącznie komentarze, które będą zawierały informację, jaka jest Twoim zdaniem najładniejsza moneta lub seria monet srebrnych. Monet srebrnych. Jaka jest Twoim zdaniem najładniejsza moneta lub seria monet srebrnych? Komentarze, które chociaż częściowo będą odnosiły się do tego, będą spełniały ten warunek, biorą udział w losowaniu. To bardzo ważne, ponieważ ostatnio przy losowaniu mieliśmy sytuację, gdzie wylosowałem pierwszy komentarz i on po prostu nie spełniał warunków, jakie sobie określiliśmy. Więc bardzo mi zależy na tym, żeby właśnie ten warunek został spełniony. Kolejna rzecz, trzeci, ostatni punkt, to po wylosowaniu, kiedy już paczka do Was dotrze, będziecie zobligowani do tego, żeby nakręcić rozpakowanko i przesłać film do mnie. Czyli krótki filmik dotyczący momentu, kiedy otwieracie paczkę, robicie rozpakowanko, wyciągacie, oglądacie, mówicie o swoim pierwszym wrażeniu, co Wam się podoba, co Wam się nie podoba. Taki filmik chciałbym dostać od każdego, kto otrzyma te 4 uncje srebra, niezwykłe uncje srebra. Myślę, że ostatnim razem wyszło to perfekcyjnie. Z tego miejsca pozdrawiam Maćka i jego rodzinę. Naprawdę fajne rozpakowanko. Także wielkie, wielkie dzięki, Maćku. To samo robimy tym razem. Jeżeli ktoś nie chce, nie godzi się na te warunki, po prostu niech nie bierze udziału w rozdaniu srebra. Nie ma problemu, nie piszcie komentarzy pod tym filmem, nie będziecie brani pod uwagę. Natomiast jeżeli chcecie, to zapraszam. Te 3 punkty będą musiały być spełnione. Jako że ten jeden egzemplarz mam zamiar zostawić U siebie, w rodzinie Nacocito, to jeszcze możecie w ten sposób prezentować tą monetę. Jak już ją wygracie, możecie mówić, że tak, to dostałem właśnie z kanału Pan Nacocito od Metal Market Europe. Jako że ten egzemplarz zostanie u mnie w naszej rodzinie, będzie to pierwszy egzemplarz monety lustrzanej, za co bardzo, bardzo dziękuję. Nie mam jeszcze lustrzanek w swojej kolekcji. Jako że zostaje u mnie, pozwolę go sobie otworzyć i porównać z wersją bulionową, także zaczekajcie chwilę. Ok, monety są już otwarte, nie ma co zwlekać. Królowa Elżbieta II. Australia, 1 dolar australijski. Wizerunek, który już pewnie znacie, zmrożony nieco w tym wydaniu, no i z przepięknym lustrem. Monety lustrzane są jakościowo dużo, dużo lepsze, więc błyszczą się niesamowicie. Czekajcie, przetrzymy troszkę. Spójrzcie na to. Czad. 2018. Ten emu waży 1 uncję trojańską. Z tego co czytałem, w prawdziwe emu waży między 36 a 40 kg. Myślę, że ta waga też jest ok. Rant ząbkowany. Naprawdę super. Jak to wygląda w porównaniu z monetą bulionową? Myślę, że obie są piękne. Uzupełniają się. Jeszcze spróbujemy to pokazać na koniec odcinka. Naprawdę wydaje mi się, że moneta lustrzana jest nieco ładniejsza. Chociaż obie są naprawdę bardzo, bardzo ładne. Nie można tutaj narzekać, broń Boże.
Tyle ode mnie, kochani. Po raz pierwszy mamy paczkę, której koszt przesyłki wyniósł 0, koszt zakupu wyniósł 0, a która prezentuje sobą wartość dużo wyższą niż jedną uncję srebra. Aktualnie jest ten egzemplarz sprzedawany za 330 zł na stronie wyrobów menniczych. Pamiętajcie o rozdaniu srebra. 4 Australian Emu czekają na Was. Do tego płyta, długopis. Wszystkie mają certyfikat, wszystkie mają opakowanie. Myślę, że warto. No i zachęcam do oglądania kolejnych odcinków. Jeszcze kilka odcinków przed końcem roku powinno się pojawić. Cześć!
Turn up, let's go.